Dark magic in that abomination to drown us
Raz, dwa.
Widzicie?
all in terror and insanity.
Wizard Mag. Kurde.
Must be destroyed.
Wizard Mag. Musimy zabić szczura Wizarda i zniszczyć dzwon.
Nie wiem, bo jakieś takie bossy tu były, że można było z nimi walczyć czy coś.
To restart robię.
Jaki restart?
Streamu, bo coś media czasami świruje. No, dokładnie. Też bym tak opisała.
Tak, tak, moi drodzy, Minecraft będzie na pewno po trzeciej po południu. Coś koło trzeciej, czwartej myślę, będzie, zagramy w story mode'a.
No.
Już się zdążyłem przegrzać.
Mm.
Starajmy się dwójkami, minimalnie we dwójkę chodzić, żeby jedna osoba nie zostawała.
A czy kiedy jest losowanie? Czy wczoraj była myszka, czy to dziś myszka jest?
Dzisiaj są słuchawki chyba, o ile sobie zerkałem na...
Wczoraj była myszka, dzisiaj są słuchawki.
A za co są słuchawki? Jakie jest pytanie, Adaś? Nic nie reklamujesz w ogóle konkursu.
Pytanie jest takie, czy...
No.
Kto ten? Pytanie jest takie, że jaka jest gra za 4 tygodnie?
Uuu.
Uuu. Ja nie wiem nawet.
To trudne pytanie.
Trudne pytanie.
Ja wiem.
Ja wiem, ja już odpowiedziałem na pytanie.
Najgorsza.
Aha, no tak,
Najgorsza dla mnie.
Ja
gadaliśmy już dziś.
A,
metodą eliminacji.
Ale ja bym był za tym, żebyśmy ją zmienili na inną tego typu.
już wiem chyba.
Ja też bym był za tym, żebyśmy ją zmienili na inną tego typu, ale taką...
A czy tego typu, ale...
O.
Ja bym chciał bardziej taką arcade'ową. Coś bardziej zabawnego.
Grid jest arcade'owy.
Nie wiesz, arcade'owa jest Trackmania na przykład, jest arcade'owa.
O, Trackmania też by była spoko.
I jest fajna, można rekordy ścieżki pobijać i coś tam.
No.
Tylko że ktoś by musiał to przygotować, na przykład Adaś, i wybrać trasy i się nauczyć, jak to robić.
No zgadza się, jest niezłe.
Bo ja nie wiem, jak to się robi. Ale jedyne wyścigi, jakie mi się podobały w życiu, to StarCraft Podracery i właśnie Trackmania. Albo jakieś takie ze strzelaniem.
O kurde! Carmageddon.
Nie ma jakichś takich, co się power-upy, jakiś Mario albo coś, kurde, na kompa Mario to raczej nie ma, ale...
Mario jest na ten! Mario coś tam... Nie, Sonic Transform. A ja ginę chyba.
To kurde, chodźcie, bym się tu spadli już na dół.
No co ty.
A nie, tu są schody.
Wy w ogóle nie patrzycie, co się dzieje. Ja nie mogę iść, bo mnie zablokowały szczury, a wy pobiegliście dalej.
No, no.
To jest...
Nie no, jak to się stało,
Ja się
Kurde, gameplay
że ci szczury blokują?
stałem przy tobie, Graba, ale...
taki.
No po prostu oni wyskakują w kilku
A teraz kurde...
O kurde!
miejscach. Jak nie jesteśmy razem, to pomiędzy nami wyskakują.
Dobra, zabiłem go.
No.
Ale już tak daleko polecieliście, kurde, że szok.
Bo ty gdzieś spadłeś na bok w ogóle.
No tak, ale nie mogłem wyjść, bo wyleciał strzelający. Ja go oznaczyłem wszystko.
Ja nie żyję.
O co się stało?
Słuchajcie, kurde.
Co się stało?
O kurde, silny Roka powalił.
Jest nas niestety...
Ja też zaraz padnę. Potem łykam.
Każdy sobie rzepkę skrobie, niestety.
Umarłam!
No kurde.
Kasia. O fuck. Dobra, podnoszę Kasię.
Ja zobaczyłem, że z łuku jak naciągnę cięciwę, to mam penetrujący atak, więc mogę też do nich walić ten.
Dziękuję.
Ty, ale słabo, bo my potek już nie mamy, a nawet żeśmy nie podeszli do tego dzwonu.
Nie wiem, czy tam z tyłu nie było, wiecie, potionu.
O, apteczkę, czekaj.
No były, tylko że jak się zaczniemy wracać, to się...
Uuu, dobra.
Ty, tu są w ogóle jakieś boczne przejścia jeszcze.
Tutaj jest potion.
Uleczyło mnie.
O, patrzcie, patrzcie, są potki i...
Potion, potion. To ja biorę.
Są potki różnych rzeczy i amunicja, więc weźcie sobie.
<clears throat> Uuu! Chyba nie tu.
Ta potka szybkości jest bardzo fajna, naprawdę bardzo szybko się biega.
No.
Po niej.
Amunicja, tędy nie przejdziemy gdzieś?
Piję ją.
Nie.
Nie, to jest chyba
<laughs>
Lecę.
tylko taki, wiesz...
Tam jest spadek.
Ale z drugiej strony jeszcze sprawdzę, co jest.
O.
Czym ty graba grasz? Ty grasz łucznikiem, tak?
Ninja? Tak.
Ty, tu jest jakieś dolne przejście. Po drugiej stronie, po przeciwnej. Potionkę zebrałem. Nie, dobra, nie ma nic.
Trzymajmy się razem, bo jest ninja teraz blisko.
A to on tak robi? Takie sapanie?
Tak, tak jest syczenie.
Uuu.
Chodzimy tu.
Uuu.
Czekam na soła. Ma
No ja już idę, potkę
Widzę
krótkie nóżki.
zebrałem.
ninja, widziałam ninja, zaskoczył.
Od razu ten na niego.
Dobra, idziemy i klepiemy tam od razu te, nie?
Dobra, chodź. To wszyscy razem, wszyscy razem.
Tutaj powinno być dużo środków opatrunkowych.
Uwaga, na dole jest ten, trujący.
Gdzie jest ten trujący?
Już chyba go zabiłeś. A nie.
Ile w niego trzeba strzelać?
To żeby go zabić.
Nie mam chyba ammo, dobra.
Tutaj są bomby.
Dobra.
Dwie bomby są w tym i tym.
Bomby są dobre, dobra. Ja biorę bombę. Nie, nie wziąłem bomby. Dobra, i idziemy do następnego, co? Chodźcie wszyscy razem.
To jest.
Ale tutaj apteczki są.
Jesteście?
Weźcie sobie po apteczce.
O, ja by mi się przydała.
Są 3 apteczki, naprawdę. Ostatnio żeście pobiegli bez tego.
Ja już mam apteczkę.
Ach, ta sieka jest cudowna.
Dobra, idziecie za nami? Rok?
Tak, chodźcie, chodźcie.
Gdzie te apteczki?
Tak, ja jestem, ja jestem.
Kasia, ulecz się. Nie było tam? Oznaczajcie apteczki też te, bo to musimy wszystko oznaczać.
No, też się da oznaczać, ale Rok został z tyłu strasznie.
Nie
Chodź, Rok.
Nie, to nie ja, ja jestem magiem.
widzę ich. A, dobra, umieram.
To kto jest tak bardzo z tyłu?
Jestem magiem.
A to Graba, ty się wróciłeś po tą apteczkę.
Ja jestem tutaj, nie, to Kasia.
Ja.
To nie wiem kto to.
Mam apteczek.
Aha, bo to Kasia zmieniła postać, Boże święty.
Tak, zmieniliśmy się.
Są, jak ty słabo zwracasz uwagę.
Ja nie zwracam uwagi na takie rzeczy tutaj. Komplikujecie, bo miała Kasia ten, kobietkę, co ogniem robiła. Czemu nie rwiecie tych łańcuchów tu?
No.
No widzicie, ja strzelam dalej już w tamte.
Tylko sobie poszliście?
Zaraz znów zginę.
A czemu tam Kasia pobiegłaś tak w ogóle?
Tylko...
Bo nie wiem.
Dobra.
Biegliśmy naprzód, nie wiem, co się
Nie, ty
Tu jest w ogóle
wydarzyło. Ja
biegłaś.
jeszcze apteczka z tyłu jedna, albo Tom.
umarłam.
Ja pomóc tam.
Co tu leży? Tom czy apteczka leży, jakby ktoś potrzebował? Kasia leżysz.
Kasia będzie potrzebowała.
Tak, tak.
No to ta...
Dobra, chodź Kasia. Tam masz apteczkę z przodu, tam jak po...
Żyję.
Ale nie masz życia pewnie, masz już końcówkę albo coś.
Gdzie jest przód?
No tam, gdzie, stąd skąd żeśmy przyszli, czyli z tyłu właściwie.
Do tyłu, chodź, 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 chodź. Uwaga, szczur!
Dobra.
Pomoc, pomoc, pomoc! Dobra, dzięki. O kurde, strangler jeszcze!
Kurde.
Strangler, kurde.
Wina.
Dobra, chodźcie po to życie. Tu masz, Kasia. Hunter znów.
Oj, dorwał mnie.
Potrzebuję pomocy, z tyłu jadą.
Teraz z tyłu i z przodu.
No. Dobra, Kasia, bierz tą apteczkę i spadamy stąd.
Ja jej nie widzę.
Bo my kurde się...
Tu! Ktoś
Aha.
Ja wziąłem ten.
wymienił ją sobie za potkę.
Nie mogę jej wziąć.
Idźcie dalej.
Dobra, mam.
Dobra, chodźcie.
Dobra.
Uff, dobra.
Idziecie?
Mhm.
Tak, no, bo tak
Idziemy, idziemy.
Ostatni łańcuch i będzie git.
jak nie bierzemy, się cofamy, rozdzielamy, to potem jest kurde dupa tylko.
No, trzeba biec, kurde, do przodu, bo w tej grze to... Tu jeszcze jest potka.
Znaczy nie, że trzeba biec razem.
Tutaj są też potiony.
Ej, życie mi ktoś zabrał. Kurde, ja potkę tylko chciałem sobie złyknąć. No ale dobra. O, idealnie.
O Jezu, umieram. Umieram.
Nie ma co.
On potiony leżą, bierz.
O fuck.
Chcę się opatrzyć, ale... O, dobra.
Tam masz tutaj skrzynię tutaj.
Już żyję.
Dobra, idziemy łańcuch zerwać? Bo żeście poszli w drugą stronę. Wszyscy.
Tak, ja się uleczę.
Graba, Kasia.
Ja poszłam na dół. Gdzie ja idę?
No źle żeście poszli.
No nie, na dół nie idziemy, na górę. No gdzie jest punkt?
Aha. <laughs>
O kurde, jednym strzałem w głowę go załatwiłem. No nie wierzę. Dobra, ja już będę stukał ten, tylko że oni się tu zaraz pojawią.
Dobra, spoko. Ja przygotuję tutaj.
Dobra.
Dobra, poszło.
Kurde, jak się trzęsie. Kurde, jaka trzęsiawka.
Dobra, idealnie.
Weź coś zabij teraz.
No, nic, nic.
Exit the tower.
O, to już wagon?
Wiesz co, bo ona się chyba zawala albo coś takiego.
No chodźcie.
O, gdzie my tu mamy iść?
Dobra.
Zeszliśmy na dół. Graba.
Tu mamy iść.
No.
Biegnę. Bo mnie gonią typy. Chodźcie, chodźcie.
Gdzie mamy iść?
Jesteście? Chodźcie, chodźcie. Tu chyba trzeba w dół chodzić, nie? Tak, tu są jakieś schody.
Kurde, jakie napięcie.
Jakie poison? O czym oni gadają? Tam jest ten trujący? Zaczął rzucać coś z tyłu?
Tak.
No to dobrze, niech se zostanie z tyłu.
Gonią nas szybko.
Dobra. O fuck, spadłem.
Tu jest wagon, chodźcie na dół, chodźcie, chodźcie, do wagonu.
Nie widzę.
Tylko graba, zamknąłeś go.
Mogę już się cofać?
No już my zamknęliśmy.
Jasne.
<laughs>
Kurde!
Chodź, chodź, chodź.
Chodźcie, chodźcie.
Wchodzić, wchodzić, wchodzić. No teraz to już zamykamy.
Dobra.
Dobra, jest.
Dobrze.
Kurde.
Jest elegancko.
Poszło.
Poszło szybko, to była jedna z takich szybszych misji chyba.
No, taka krótsza jakaś tylko wejść.
No jak ogarnęliśmy, to tak, no. No mało expa.
O.
Teraz bij.
Kolejny level.
No uwaga, rzucamy. Będzie słabo z tymi kośćmi.
No, nie było tu za bardzo co ten.
No też nie mam nic ciekawego.
Jeden, no kurde.
Dwa, kurczę.
O, 4. Nawet nieźle. To będzie co, niebieski? Nie, topór.
Zielony chyba.
Ale topór zielony.
Cztery to jest jeszcze zielony.
Biały mam. Biały ten, handgun. Trusty Harquebus.
Losujemy.
O, płonący miecz.
Jaki ma ten?
Dwie.
Aha, odpuszowywanie nie kosztuje staminy. 20 do 40% szansy.
Mam jakiś łuk chyba.
Ech, dobra, to co robimy? Na kolejna misja czy do tego?
No następną od razu.
Łe.
Ja też bym robił następną.
Dobrze, to którą?
No dobra, no next, tam u góry po prawej masz.
No.